Wiesz?
Dobra, jakbym wszedł na K-dropa,
Ujej. No dobra. Jakiś kurwa dętym chujem. No, no możesz.
Już mogę?
kiedy cena jest za mała, Michałowi staje pała. Siedzi. No i dupa jednak, żartowałem też.
Dobra, wykorzystaj szansę, tak?
Tak, tak, wykorzystaliśmy. Teraz patrz, teraz robisz kostkę i, i ale masz mniejszy procent. I siedzi, co nie?
No chuj ty tym kręciłeś, to ja nie wiem.
Poczekaj, poczekaj, musimy przeczytać, tak? Undfund wystanie się na TeamSpeaku.
Na tym spiku?
No.
Dobra. Już czytam. Czekaj. No to czytamy, tak?
Tak.
Poczekaj, tylko sobie muszę to...
No.
A do lewej czy do prawej? Do prawej.
Stój!
No.
Yy, tylko czekaj. Muszę sobie coś włączyć. Poczekaj. Telefon. Weź telefon.
O, włączyłeś streama!
No.
Czekaj, wejdę.
Dobra, dawaj.
Czekaj. To ja wejdę na streama.
Ja sobie to wyłączę. <laughs> No, dawaj. Czytamy.
No, dobra, dawaj, no.
Kiedy cena jest za mała...
To jest za mała Michałowi staje.
Nie, ja czytam jeden wers, ty drugi.
Dobra, dobra.
Kiedy cena jest za mała...
Michałowi staje pała.
Michał lubi dawać dupy.
Kiedy chodzi na zakup.
Za bochenek chleba.
Michał zajrzy tam, gdzie trzeba.
Za pojarę puszkę coli.
Michał ulży ci do woli.
Talerz wypełniony kałem.
Michał lubi cikać swym wałem.
Ojciec sika na Michała.
Zatyka jego wał.
To przysłowie nie jest głupie.
Nie, dobra, nie mogę kręcić, że tym.
Nie no, bo nie siądzie, czytaj.
Nie, nie mogę cię.
Czytaj, czytaj, czytaj.
Dobra, dawaj, przeczytaj całe sam.
Okej. E, Michał grzebie palcem w dupie. Nigdy nie daj siebie zwieść. Michał lubi jądra gnieść. Racz mądrości tej wysłuchać. Michał da ci się wyruchać. Nie bądź, nigdy nie bądź zbyt uparty, kiedy Michał jest otwarty. Kiedy Michał się nie złości, jego dupa w gotowości. Każda świnia wie o oborze, co, z jej, co jej Michał zrobić może. Michał ma dziś urodziny, będzie trzepał pół godziny. Michał anal ma rozparty, kiedy przegrywa z tatą w karty. Michał lubi zjadać wiśnie, bo go później Tyson, Tyson ciśnie. Do więzienia tureckiego Michał wiezie chuja swego. Wczera prawda, co mawiałem, że Michała w dupę dźgają. Michał chce żyć w dobrobycie, liże dupę znakomicie. Niebywała jest ta rzecz. Michał ma swój... Michał mały ma swój miecz. Może Michał miecz ma mały, a za to odbyt wytrzymały. Michał z dumą szturcha księdza, gdy w parafii duża nędza.
Wytrzymały.
Michał z chęcią robi kupę, gdy mu Stefek liże dupę. <laughs> Michał lubi swego ojca, gdy to ten wypuszcza z kojca. Rozpoczynać dzień ruchaniem, to Michała jest zadaniem. Koniec. Lecisz.
Ja pierdolę! O, mi głowa pulsuje. O kurwa. O człowieku, on mi serce bije. Ej, to nie były moje pieniądze, ale tak się zestresowałem. O kurwa, nigdy tego nie widziałem w życiu, nie? Żeby ktoś to zrobił.
Człowiek bomba.
O kurwa.
Taka bomba, ale masz kostkę, co nie?
O człowieku. Co ty odjebałeś?
siedemset bardzo.
O kurwa, Michał.
Otwórz sobie stronę, otwórz sobie stronkę.
Ja ci serdecznie gratuluję, nie?
Stronkę Steama, nie? O, masz, masz.
Spokojnie, wszystko na streamku jest.
Field tested.
Field tested, no dobra jest ta kosa, pokazuj ją w C S-ie.
O kurwa, ale mnie boli głowa.
<laughs> Brzuch boli od pizzy.
Dobra, robię streama z C S G O.
Dawaj.
No.
O Jezu.
O Boże. O mi słabo.
O Jezu.
<laughs>
Ale wydarłeś pizdę.
O chuj.
Człowiek sąsiadka za trzydzieści a to na hazardzie trzysta złotych wygrywa.
No mamy to.
O Jezu. O. Słabo.
<laughs> Jakby to kurwa nie siadło, to bym wyszedł chyba, nie?
Słabo. Słabo mi.
Masz S T S dopiero?
Tak.
Ale ta fraszka pomogła im, nie?
No, człowieku. Jeszcze jak. Mówiłem, że odda fraszkę.
No to tak.
A tym razem zawsze czytamy teraz.
No teraz to trzeba, nie?
Jest?
Pokaż to, pokaż mi tą kosę.
Jest, jest.
Ło, człowieku. Taka lekko tutaj zdarta, ale...
Ale i, i wejdź na ten, na Aimbossa, bo strasznie ci łatwiej.
Wiem, wchodzę, wchodzę.
Da się to jeszcze wyklepać, kupi się jakąś inną, jak będzie trzeba, nie? To nic nie szkodzi, na tym się robi profity. Biznes się kręci, to nie jest koniec. Coś tam.
To zobaczysz trzy stówki, masz lepszą. O wiele. Co sprzedasz.
Dobra, zapis streama musi być, nie? Z tego.
No, pokazuj.
Ujej, jak dziwnie.
A ja daj do prawej rączki.
No, no prawie i lepiej to wygląda.
O, coś jest zjechane, ale mam wyjebane tym.
No jest zjechana. Ale jest dobrze, imo nie?
Teraz człowieku polowanie na wódkę, co?
Dobra, zapis streama robię. Dzięki widzowie za przebyt tutaj. Siemanko. Kto nie widział, ten niech sobie zobaczy powtóreczkę. No i tyle.